Hej, hej! Z tej strony Shasta, a przed wami 24 odcinek serii Zagrajmy w Star Wars Jedi Ocalały. Rozejrzyjmy się tu, tu mamy przejście. No i zadanie, poszukaj informacji o Tanalorze na zniszczonym księżycu. Tak więc musimy laboratorium Centauri Kree znaleźć.
Przepraszam.
Droid?
Sektory od 5 do 9 nieczynne. Sektory od 1 do 4 aktywne. Stan placówki aktywna. Stan węzła dezaktywowany.
Okej. Mamy echo.
Jaki odczyt?
Niestabilny. Znowu trzeba będzie wzmocnić komorę.
Imię nauki. Dwójka naukowców Republiki przeprowadza testy, ale wyniki są niezadowalające. Jeden z nich sugeruje, że należy wzmocnić wyposażenie badawcze. Trochę widoczność osłabiona przez tę mgłę, co się tak unosi, dymy jakieś. Ale przyznam szczerze, dość duża tu lokacja też, takie laboratorium. Myślałem, że jakiś będzie tu samo laboratorium pośrodku niczego. A tu jednak... O, tędy nie przejdę.
Wygląda dość aktywnie.
Tam jeszcze jakieś spięcie na tym. Dobra, tędy nie przejdę. Spróbujmy, czy możemy w ogóle do tego doskoczyć, żeby się złapać. Nie, nie złapiemy się. Można tylko na tym stanąć, ale jak to uderzy w górę, to nas i tak zepchnie zapewne. Okej. Wow. Padaj. Padaj.
Czekali na nas.
Okej.
Poczujesz to? Tak jest, uciekaj! Wow, ale wymiatał!
Wow. A to jakiś finisher, tego jeszcze nie widziałem. Aha. Ja sobie tam odblokowałem i tędy mogę przejść niżej. Chwila, czy to nie był jakiś jakby skrót? Mógłbym w to samo miejsce wyjść? Nie, złap się! Bo ja podskoczyłem. Okej, tędy. I tak, przecież ja w to samo miejsce mógłbym. Czyli tak jakby skrót, żeby ich chyba wyminąć, wykiwać. Mógłbym, a poszedłem i tak główną drogą.
Nie chcę się ruszyć.
Zablokowane. Zamknięte z drugiej strony. Tędy zostaje.
Cześć.
Uderzenie!
Placówka funkcjonuje na poziomie suboptymalnym.
Kolejny. Dość dużo ich tu jest.
Węzeł jest nieaktywny.
Ile jeszcze na nas czeka?
Jakby nie było, gdy tu przybyliśmy, widzieliśmy jakiś statek lądujący. To Cal pomyślał, że może Dagan przyleciał. Ale jak widać,
Złe przeczucia?
nawet jeśli Dagan tu przyleciał, to nie sam.
Tak, ja też.
Tych jeźdźców chaosu właśnie.
Jesteś wrakiem! Wszystko płonie.
Wow.
Stracił nogę! Przynajmniej nie będzie przeszkadzać.
Nie umie przejąć.
Jeszcze jeden, ciamajdo.
Chodź, co się chowasz, tchórzu?
Wracaj tu!
Naprawdę nie chcą, żebyśmy tu węszyli, co?
I <laughs> śmiało można tu pomyśleć, że jeśli nie chcą, żebyśmy tu węszyli, to coś mają tu do ukrycia. Albo chcą nas spowolnić i zatrzeć do wody.
Zamknięte.
O, otwarte. A, teraz w obie strony można. Zobaczmy to najpierw.
To drzwi się zamknęły, myślałem, że jakiś droid potężniejszy tak stąpa ciężko po ziemi.
Nieautoryzowany osobnik.
Wow. Przeprogramowany Magna Guard. Czyli nowy boss.
Cel zraniony.
Wow.
Restartuję procedury. Istoty organiczne.
Wybija się przez <laughs> moją zaporę.
Pole nie!
Co jest? On jeszcze bez głowy walczy. Okej.
Nie spodziewałem się walki z Magnagardem.
Boss pokonany. On był mocny. Magna Guard. Może kontratakować nawet gdy sparujesz jego cios. Zachowaj czujność. Może kontynuować walkę nawet po utracie głowy. No, to akurat widzieliśmy. Staje się wtedy bardziej agresywny, ale jednocześnie bardziej przewidywalny. Magna Guardy IG-100 zbudowała firma Holowan Mechanicals. Są to jedne z najskuteczniejszych droidów bojowych w armii separatystów. Wykorzystuje się je głównie do ochrony wysokich rangą przywódców separatystów, a ich piki energetyczne potrafią radzić sobie w starciu z mieczem świetlnym. Zaskakująca zwinność w połączeniu z umiejętnością kontynuowania walki nawet po utracie kończyny sprawia, że w walce z tymi droidami napocić się muszą nawet najlepsi Jedi. Się nie dziwię. Był to trudny przeciwnik, tędy nie przejdę. Chociaż? O, mogę przejść jak to minie. Ale tam też z drugiej strony mam przejście. No tu chyba nie przejdę. Nie mam gdzie złapać czego. Chociaż tu coś jest. Właśnie, otworzyć można. Wyłączyło. Ja się mogę tego złapać? Nie, nie mogę. Tak więc wyłączyło nam to, ale co to daje? Bo się nie mam czego złapać. Myślałem, że tej ścianki my... Chociaż można po tym biec? Można, okej. Tak. Prawie niewidoczne te ślady na ściance.
Dobra, zaryzykuję, ale pewnie zaraz spadnę. A, właśnie. Jeszcze raz. Jak nie wyjdzie, to się cofnę. Nie. O, w ostatniej chwili się złapałem. Bo to w bok przeskoczyłem. Okej, czyli tędy przeszedłem. Ale tam jeszcze w drugą stronę miałem przejście. Ale póki tu mogłem przejść, to spoko. Okej, tutaj i skrót odblokuję. Odblokuj. BD1. W tę stronę, okej. Coś jeszcze mam? Wolę się cofnąć. W razie czego wrócę. Planowanie.
Popatrz no.
Stacja monitorująca. Stacja pełna droidów musi działać sprawnie, bo w przeciwnym razie wybuchnie chaos. Stacje monitorujące są rozsiane po całej placówce i pozwalają lokalizować droidy oraz wydawać im polecenia. Szczelina.
Coś tu jest.
Jaki teraz trening nas czeka? Jakie wyzwanie? Pęknięta wytrwałość. Pokonaj gromadę droidów bojowych. To tylko tyle. Można ich przejąć, nie?
Mam cię! Mamy towarzystwo! Zajmę się! Tracimy jednostki! Musimy dalej walczyć! Nie odpuszczę ci! Bezpośrednie trafienie! Jest całkiem szybki! Zabij go! Ucieka! Świetne trafienie!
O! Tym można. A taką gromadę w podwójnej się przyda.
Wysoki poziom zagrożenia! Ścigam cel!
Sojusznik zginął.
A ich ciągle przybywa.
Dobra, ja mam go. Patrzcie na... Dlaczego tak się dzieje?
Co to było?
Przechwycony.
Wow, jakieś kamikadze.
Dopadnę cię. Oj, to niedobrze. Ty, ruszaj do ataku.
Aha, 150 muszę pokonać. Okej.
Może wygramy? Ty, naprzód i atakuj. Nie dajcie mu uciec. Ej, trafiłem go! Jak on to robi?
Jeszcze 9. To już ostatni. O. Ostatnich trzech. Koniec. Okej. Był tu jakiś do zeskanowania? Chyba nie. Szczeliny mocy... <laughs> Moczy.
W porządku, udało się.
Szczeliny mocy można tylko raz w sumie zebrać, żeby zaliczyło nam tutaj właśnie szczelina mocy. 1 na 1 zebrane. To jest właściwie najważniejsze. A później można sobie ponownie wchodzić, jeśli chce się poprawić swój wynik. Tak dla wyzwania. Bo nic więcej to nie daje. Jedynie, że można sobie własne wyzwanie postawić, żeby poprawiać swój wynik, żeby coraz lepiej. I to są właśnie te liny, tylko czy ja po nich przejdę, bo tam, jak widzicie, jakieś jakby wyładowania energetyczne. Sprawdźmy. Ej, nie w tę stronę. Właśnie.
Uważaj przed nami, Bidi!
No właśnie, nie ma opcji. Ja muszę chyba przeskakiwać z jednej liny na drugą.
No, muszę przed uderzeniem. Okej, tak. Tak.
To jeszcze nie koniec! To jakiś żart! Dobra
Okej.
Skanowanie.
robota, mały.
Jestem.
Sektor 5 Delta. Brak anomalii.
Właśnie, trzeba przed uderzeniem w to się przerzucić na drugą linę, bo inaczej wstrząs nas zepchnie i nie doskoczymy.
Skanowanie. Sektor 5 Epsilon. Brak anomalii. Skanowanie. Sektor 5 Zeta. Jedna anomalia. Niebo zostało zniszczone. Zaatakowano nas.
To wygląda jak tamte miejsca, czyli kula tu... Kula. Lina powinna gdzieś iść, ale jak widać nie ma, nie da się tego włączyć. Można na górę, ale te właśnie promienie idą. Też trzeba uważać. Okej. Nic więcej nie ma. Nawet nie sprawdzam na mapę, czy dobrze idę, no ale póki jest jakaś droga, to można uznać, że się idzie dobrze. Chyba niech ten promień dojdzie tu.
To jeszcze nie koniec! Damy radę!
Będę tu bezpieczny? Tak. Chyba na tą platformę doskoczyłem. Tu można liną lecieć, ale znowu te przeskoki. A tam co jest? Tam chyba byłem. Tak. I tutaj.
Gotowy, Bidi?
Wow. Okej.
Podobało się, mały?
Co to było? Nie słyszę jakiegoś druida innego niż BD-1. Tutaj tu można wejść. Ja tu doskoczę. Może tędy? O, tędy można iść. Bo raczej bym nie doskoczył na taką odległość.
Tam też tą liną leciałem po tych ściankach, a pode mną jakaś platforma była.
Kolejna baza dla jeźdźców chaosu. Jesteśmy nie... Potwierdzam.
Zmieńmy sobie na razie na dwa miecze.
Kto zaprogramował brzękacze, żeby tyle gadały?
Właśnie. Podwójny miecz mi się przyda, jeśli znowu będę miał do czynienia jak w szczelinie z dużą ilością przeciwników. Tam ktoś jest. Gdzie ten skrót? Tam na dół. Okej. Ale tu nie przejdę.
O, patrzcie! Jedi. Nie powinieneś tu być. Nie, nie, za blisko. Miło byłoby mieć z czym powalczyć. Ale Rayvis nie będzie zadowolony, jak podejdziesz bliżej. Więc zmykaj już, Jedi!
Ech. Znowu za tą ścianą. Zastanawiam się, kiedy w końcu będziemy mieli odblokowaną zdolność, żeby wyłączyć tą barierę.
Ty wciąż tutaj? Muszę przyznać, odważny jesteś. Ale mam swoje rozkazy, więc zjeżdżaj!
Wyłączyć. Tu mogę iść. Wow. O.
Oczywiście.
Ale utknąłem. Nie doskoczę. A nie, jak ja mam teraz stąd wyjść? A, jest droid. Okej. Muszę poczekać, aż poleci wyżej. O. Ej. Łap się. Tego drugiego się złapię i tu mogę przelecieć. Jestem. O. Esencja. To nam da? Niech nam da punkt umiejętności. To najbardziej przydatne, bo można sobie zwiększyć swoje zdolności. Esencja mocy. Zwiększono maksymalną moc. Chociaż to też się przydaje, bo dzięki większej mocy możemy dłużej wykorzystywać ją. Czy właśnie do kontrolowania kogoś, czy do używania jakichś technik, które wymagają mocy.
Zabezpieczyć przejście.
Mamy skrót.
Nikt nie może się prześlizgnąć. Nawet ta menda Jedi.
A to ci! Jestem za tą barierą chyba.
Zgadza się. Lepiej dajmy znać, że go widzieliśmy. Wolałbym sam go zabić, ale nie chcę się tłumaczyć Rayvisowi. Ruchy, ruchy!
Tak, to jest to. Jesteśmy za tą barierą. Czemu nie odbiło?
Zwinny jest.
Chcą cię zabić.
Atakuj go.
Uszkodzenia w dopuszczalnych granicach.
Dawaj dalej!
Okej.
Zdaje się, że bronią czegoś ważnego, co znajduje się przed nami.
O. Okej, tylko właśnie. A stąd przyszedłem, zaskoczyłem spod tej bramy, czyli tutaj muszę wejść. Tu mi skrót chyba na drugą stronę odblokuje. Właśnie. Skrót. Tędy przyszedłem i tu jest kolejny skrót na dół. I tam kolejny do wyjścia. Skróty obok siebie, okej. Kolejny przeciwnik? Nie, to droid.
Nie możecie wejść do laboratorium.
Czemu?
Nie mają uprawnień.
Wszystko dobrze?
Nie wolno im
Myśmy sobie pogadali. Tędy? Po platformach? Niestety to idzie na całą długość, to i tak by mnie zrzuciło. Raczej nad tym nie będę mógł przeskakiwać. Ale chyba nie ma innej ścieżki. Zobaczę, czy mogę przeskoczyć nad tą. Mogę.
Widzę Jedi. Ej, stój! Ani kroku dalej! Otwieram ogień!
Wow! Przeskoczyłem.
Mam cię! Ha! Oberwałeś! Walcz ze mną!
Dobra. I tu mogę przebiec. Okej.
Cel zbliża się do kluczowego obiektu. Włączyć środki obronne. Nie przejdzie. Niezdarnie. Zabiję cię.
Cokolwiek jest dalej, naprawdę nie chcą, żebyśmy to znaleźli.
Gdzie jestem? Gdzie pobiegł? Co to za droid? On wygląda jak ten droid, który w leśnym węźle widzieliśmy. Taki mały. Nie bój się, nie bój się, nie skrzywdzę cię. No i zakopał się. Chwila. Jak się zakopał? Przecież tu jest metalowa podłoga.
Co znalazłeś, mały?
Zniszczona ściana. Nieszczęście, które spadło na Kobor, zniszczyło również księżyc planety. Trzęsienia i osunięcia ziemi sprawiły, że części placówki zostały wyrwane z fundamentów i rozrzucone pośród kosmicznego gruzu. Na dół przecież nie zeskoczę. Tu. Oj! Nie dociągnąłem liny. Okej, tutaj.
Hej!
Wolę się najpierw ich pozbyć. Okej. Tu tych piorunów aż za dużo idzie.
Pora walczyć. Patrzcie, jak zasuwa! Cel trafiony!
Wow. Wow. Złapie się go? Jest. Okej.
Witam!
Na nim mogę tam, żeby wyżej. Zobaczmy, czy coś tu mamy jeszcze. Nie. Okej, będę musiał go wykorzystać.
Masz kurz do wełbie? To Jedi. Musimy natychmiast to zablokować. Przepraszam. A możesz to po prostu zrobić?
O nie! Aj, czyli nie mogę w ogóle tego dotknąć. Okej. Okay. Przeczekać. Okej.
Co ja mówiłem? Zamykaj! Zamykaj! Hej, droidy! Zajmijcie się tym!
Hej, uwaga!
To się zajęli.
Naprawdę nie chcą nas wpuścić.
Tu znowu co? Powinna być lina, ale nie ma. Okej. Da się przez to jakoś przejść?
Mocne. Chyba nie dam rady tego ruszyć.
Mhm, zablokowane. Tu mamy przejście.
Tutaj nie pójdę. Jakaś platforma, może ona mnie gdzieś zabierze. Okej. Zapiszmy sobie.
Muszę zajrzeć w głąb siebie.
Kanał węzła. W porządku. Dajmy umiejętności, mam 4 punkty. Może miecz świetlny. Podwójny chwyt. A tu blaster mamy. Potrzebujący wypad, ale z blasterem raczej nie działam. Dajmy te wyzwolone cięcia. Zostały jeszcze 2 punkty umiejętności. Puść F1 w momencie trafienia przez wroga, żeby wykonać jeszcze bardziej niszczycielskie uderzenie, które oszołomi pobliskich wrogów. Zobacz. Okej. Niech będzie. I to wszystko. Na tym zakończymy sobie dzisiejszy odcinek. A w kolejnym odcinku ruszymy dalej i poszukamy przejścia. Sprawdzimy tą platformę, gdzie nas zabierze. Tak więc tutaj się pożegnamy. Dziękuję wszystkim za oglądanie i zapraszam ponownie. Trzymajcie się. Cześć.